Najgorsze jest to, że obecnie ciężko jest nie trafić na przeseksualizowane treści, czy to scrollując Instagrama, YouTube'a, grając w gry, czy oglądając filmy i reklamy. Wiele kobiet, głównie, bo mężczyźni są znacznie bardziej podatni na te bodźce ze względów czysto ewolucyjnych, ale to jest temat na osobny film. Wiele kobiet buduje swoją markę personalną na takich treściach, zyskując niemałą sławę i naprawdę ogromne pieniądze. Problem w tym, ile osób zaczyna marzyć o takiej ścieżce kariery, a co za tym idzie, ile takich treści jest dostępnych w internecie. Trzeba przyznać, że taka ścieżka kariery jest często bardzo prosta, szybka i przyjemna, a przynosi ogromne wynagrodzenie. Wystarczy tylko za każdym razem troszkę bardziej się upodlić, pokazać trochę więcej. Ale przecież to świadoma decyzja tych osób i żadne po latach nie żałują tego, prawda? Prawda? Kategoria baseny na Twitchu. Gameplaye, w których osiemdziesiąt procent ekranu zasłaniają gigantyczne cycki. Gameplaye na dupie w zielonych shortach. A S M R z Gamer Girl w stroju pokojówki. To wszystko to dla nas żaden szok, tylko nowa normalność. Jesteśmy przesyceni softcore'owymi pornami.